Ja już się pomalowałam, jestem po śniadaniu i zaraz będę z Mają wychodzić na siku. Witam Was, kochani, w kolejnym filmiku. I dzisiaj jest piątek, ja zaczynam nagrywać dla Was vloga i pomyślałam, że teraz nagram dla Was vloga z weekendu, nie z całego tygodnia, bo jednak z 7 dni vlog wychodzi mi bardzo długi, ciężko się go montuje, dlatego dzisiaj nagram z 3 dni, jest piątek, weekendu początek. Chociaż ja jeszcze idę do pracy, no bo kiedy zaczynam nagrywać, to jest teraz dokładnie po 6, nie no, jest już 7. A nie wiem, bo nie mam akurat na ręce zegarka. Ale ja wstałam właściwie chwilę temu, będę się teraz szykować. Z Mają pójdę zaraz na siku. Więc dzisiaj nie wiem, czy będzie dużo się działo, ale będę też nagrywać Wam w sobotę i w niedzielę. I oczywiście zapraszam do oglądania. Maja, jak widzicie, jeszcze śpi. Jak zawsze rano wychodzę z Majeczką. Jest 7:40 i ja już będę wychodzić z domu. Jest godzina 8 i jestem już w pracy. Ja teraz właśnie już włączyłam komputer i muszę napisać maila, a później będę wpisywać do systemu. Pokażę Wam teraz, jakie mam w pracy towarzystwo, więc to jest moje towarzystwo. Taką roślinkę mam jedną tutaj w pokoju, więc nie jestem sama w gabinecie. Zamówiłyśmy sobie z koleżanką obiad do pracy i są to placki ziemniaczane. I tu mamy dwie porcje. Placki ziemniaczane ze śmietanką chyba, czy z jakimś sosem. Ponieważ dzisiaj jesteśmy same, tylko we dwie właśnie. Chcesz jedzonko? Jesteś głodna? Maja, jak słyszy, że jedzonko, to od razu się cieszy. A dzisiaj dostanie karmę o smaku jagnięciny i szynki. Także już jej nakładam do miseczki. Już jedzonko gotowe.
Maja nie mogła się doczekać, jak dostanie. Jak widzieliście, przed chwilą była u mnie Sonia. Już poszła, bo właśnie mój tata był i przyprowadził Sonieczkę. Tak więc Sonia się trochę z nami pobawiła, ze mną i z Mają. No ale już wrócili do siebie. Troszkę wam chyba nagrałam nawet, jak jej rzucam piłeczkę. Idziemy dzisiaj na spacer nad zalew. Jest zimno i trochę wiaterek. Ale mimo to idziemy, bo dziewczyny ciepło nawet są ubrane. Nie powinny zmarznąć. I też wzięłyśmy Soniusia. Ja wróciłam ze sklepu i byłam właściwie dzisiaj na dużych zakupach. Pokażę wam tak w miarę szybko, co kupiłam. Tu mam szampon do włosów, bitą śmietanę. Jeżeli będę chciała coś słodkiego, no to akurat zrobię sobie kakao z bitą śmietaną. Ogórki korniszone. Pomidorki koktajlowe, bo może będę robić zapiekankę ryżową. Ja robię często z tymi pomidorkami. Tutaj dwa jogurty naturalne. Ja bardzo często do dużo rzeczy używam jogurtu naturalnego. Dwie papryki, rzodkiewkę do kanapek, pieczarki to też właśnie do zapiekanki. Tutaj dwa jogurty owocowe, serek mozzarella do chleba, dwa ogórki.
Zielone. I moje ulubione mleko wegańskie kokosowe, tu pasta do zębów i ryż, który też często właśnie biorę do zapiekanki. I bardzo Wam też polecam ten ryż, jeżeli nie próbowaliście tego ryżu z Biedronki, bo on jest od razu już z marchewką, z groszkiem, z bazylią. Jest jeszcze chyba druga wersja smakowa. Tutaj mam cały zapas bułek, już chyba na cały tydzień. Ser do zapiekanki. Woreczki kupiłam też na kubki do sprzątania. Masło, zieloną herbatę i tutaj przekąska, wafle kukurydziane z solą morską. I ja je właśnie będę jeść z takim jogurtem owocowym. Cześć Zuzia, pokaż się, bo jeszcze w tym filmiku nie pokazywałam Zuzi. Teraz będę wymieniać piasek tutaj w piaskownicy chomika. Znaczy u Orzeszka wymieniam, bo u Chrupka wymieniałam wczoraj i jest jeszcze czysty. No i oczywiście muszę umyć miseczki, bo będę zaraz chłopakom dawać jeść. Standardowo po łyżeczce karmy mikseremy. I ja teraz zmieniłam trochę rutynę moich chomików wieczorną, ponieważ daję im jedzonko tylko raz dnia. Jeżeli nie daję dwa razy, znaczy ja im zawsze dawałam, jak raz dnia, to im dawałam po prostu mniej, jak dawałam im dwa razy, to dawałam im po prostu mniejsze porcje, ale teraz doszłam do wniosku, że będę im dawać raz dnia, bo to też wystarczy, bo po prostu jak im nałożę troszkę więcej, na przykład taką większą łyżeczkę i oprócz tego jeszcze dam ziółek, czasami nawet jakieś warzywko jak mam w domu, no to wystarczy, jak im dam po prostu raz dnia i daję rano i one jak wstaną trochę sobie zjedzą, to ja widzę, że jeszcze sporo tego jedzonka im zostaje na wieczór i potem w nocy sobie dojadają wszystko. No a rano znowu im daję świeże, dlatego teraz ja je karmię raz dnia, już nie dwa razy. No i teraz tutaj po łyżeczce dostaną. Oprócz karmy dam im jeszcze trochę mniszka lekarskiego z Herbal Pets. Oprócz tego jeszcze troszkę pasternaka, korzenia. I jeszcze dostaną suszonego pomidorka. Tylko muszę im przełamać. Albo dobrze, dam im po plasterku. Tylko jakimś mniejszym. Bo to jest troszkę mniejsze. No i dzisiaj śniadanie dla chomików już jest przygotowane. Chrupeczek wstaje.
Zaraz wam pokażę, jak wyjdzie z norki, jak w całości chrupek wygląda, ponieważ bardzo ładnie mu się zagoiło. Ma futerko mu już odrosło, co bardzo ważne. No bo jak pamiętacie, w zeszłym roku, to znaczy w 2021, no czyli nie tak wcale dawno, chrupek był chory. Jeszcze w grudniu był chory. Liże mnie mój słodziaczek. I chrupek bardzo się drapał, przez to wydrapywał sobie futerko. Jak się drapiał, to robił sobie takie rany i tam w tych miejscach wydrapał futerko, miał całe tutaj za łóżkami wydrapane futerko. Ja myślałam, że już mu to nie odrośnie, ale na szczęście odrosło mu i teraz ślicznie wygląda. Już wam go mogę tutaj pokazać, spójrzcie. Odrosło futerko, ja bardzo się z tego powodu cieszę, bo obawiałam się, że to futerko może mu już nie odrosnąć. Jeszcze może tutaj widać, że ma tak przerzedzone za łóżkiem, ale to już nie jest to samo, co wtedy miał. Jedyne co, no to troszkę chrupcio podczas tej choroby schudł, ale już mogę oficjalnie wam powiedzieć, że chrupcio dobrze się czuje. Tak słodko mnie zawsze liże, ale troszkę schudł. W porównaniu do Orzeszka, no to zdecydowanie chrupcio teraz jest chudszy, a zawsze właśnie to chrupek był grubszy, a teraz jest na odwrót. Chrupek, chodź tutaj do miseczki, bo właśnie dałam ci jedzonko. To jest po prostu taki słodziak z chrupcia jest, bo on naprawdę chce być głaskany, liże po rękach. No, oczywiście wybrał sobie tutaj, widzę, pomidorka. Pokażę. Więc już je śniadanie i na śniadanie wziął sobie pomidorka. Przesunę miseczkę, żeby lepiej było widać. Dobry suszony pomidorek. Tylko że jeżeli trzymaliście kciuki za chrupcia, żeby wyzdrowiał, no to już chcę wam powiedzieć, że dobrze, bo udało się. Chrupeczek jest zdrowy. Ładnie sobie teraz zajada wszystko. Więc nie będziemy może mu już to przeszkadzać. Teraz jedzonko dla Orzeszka. Zobaczcie, ma świeżo wymieniony piasek. A to wam pokazywałam chyba nawet, jak zmieniałam. O, widzę, że Orzesio jest na pięterku. Orzeszek, zobacz, jakie tu masz pyszności w miseczce. Pomidorka, nie wiem, czy chcesz. No, chodź. Ty też lubisz chyba pomidorka. Obydwoje lubią.
Nie wiem, będzie sobie to jadł, pewnie jak zje trochę pomidora, to tutaj resztę będzie jadł. A resztę zostanie mu na wieczór. Co patrzysz do miseczki, czy jest jednak coś lepszego niż ten pomidorek jeszcze? Na przykład jakbyś dostał paprykę świeżą albo marchewkę, to by jeszcze lepiej leciał do tej miseczki na pewno, ale nie. Dzisiaj nie. Może jutro jakieś świeże warzywko dostaniesz. No to właściwie tego pomidora mogę mu włożyć do miski w takim razie, jak przyszedł tutaj. Idę z Majką na siku i też pójdziemy do moich rodziców. Wyszłyśmy na spacer.
Idę też z moją siostrą i z Sonią. I oczywiście z Mają. I idziemy nad zalew, znaczy jesteśmy właściwie już nad zalewem. Idziemy na łąki.
Idziemy za wiatrem.
I dzisiaj mamy ciepłą pogodę, dlatego zobaczę, może nawet jak dojdziemy do łąk, to spuszczę Sonię, bo Maja już jest spuszczona. No ale dzisiaj jesteśmy we dwie razem z moją siostrą, więc jedna pilnuje jednego pieska, druga drugiego, dlatego Majka może być spuszczona nawet tutaj, jeżeli tędy czasami jeżdżą samochody, ale oczywiście bardzo rzadko. A Sonieczkę spuściłabym dopiero jak będziemy na łąkach, gdzie tam rzeczywiście już samochodów nie ma. Ale jeszcze zobaczę, czy nie idzie jakiejś innych sytuacji, na przykład czy ktoś nie idzie z dużym pieskiem, bo Sonia zawsze na duże pieski szczeka. A dzisiaj jest naprawdę bardzo ładna pogoda, świeci słońce. Znaczy oczywiście jest trochę zimno, bo jak widzicie, pieski są w ubrankach, ale ogólnie jest ładnie. No chodź, nie. No to na razie idziemy przy wodzie. Maja, chodź! Gdzie ty tam byłaś? I już spuszczam Sonieczkę, bo doszłyśmy do łąk. A Maja przybiegła zazdrosna. Myślała, że ja smaczki daję Sonia i ja ją po prostu odpinam. No chodź, Sonia, bo zostałyśmy w tyle.
Ja nie czekać.
I już dziewczynom zrobiłam przed chwilą zdjęcie, więc być może jest ono na miniaturce. Też pewnie dodam na Instagramie. Chociaż zobaczę jeszcze, co wyszło. I już dziewczyny są po krótkiej sesji. Dalej będziemy szły na spacerek. Tutaj tą drogą. A z tej strony jest rzeka. Ale dzisiaj też pod względem słońca to średnio robi się zdjęcia, bo z każdej strony słońce świeci. Idziemy dalej. Maja też zgarnęła na spacerze darmowego gryzaka, bo pani była ze swoim pieskiem. Właśnie z suczką i ta suczka cieszyła się do moich. Gdzie ty jesteś, Sonia? I pani wołała ją smaczkami. I Maja też załapała darmowego. Dostała.
Coś ci do oka wpada.
No i jak widzicie, Sonia sobie chodzi spuszczona.
I już chciałam się z Wami pożegnać. Jeżeli ten film Wam się podobał, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych vlogach.